Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, jestem zaskoczony tym, że poseł Wipler zaatakował Jarosława Kaczyńskiego. Wiecie Państwo, to znaczy, że nie tylko już Bosak, ale jeszcze Wipler doszli do wniosku, że Kaczyński jest nieprzyszłościowy. Opowiadają się za Sławomirem Mentzenem, atakują Jarosława Kaczyńskiego. To znaczy, że pozycja Jarosława Kaczyńskiego, tak jak mówiłem, przed wyborami jest coraz słabsza. Jak wiecie, Jarosława Kaczyńskiego zaatakował również były prezydent Andrzej Duda. Były prezydent Andrzej Duda w, w swoim wywiadzie dla żurnalisty, długim wywiadzie, mówił o tym, że nie chce, żeby Polską rządził taki duopol. Mówił o, mówił i o Tusku, ale mówił też później o Jarosławie Kaczyńskim. Bo ewidentnie mówił o tym, że nie może być tak, że na losy Polski wpływał prawie osiemdziesięcioletni starzec, tak trzeba powiedzieć, który ma swoje naleciałości z czasu P R L u jeszcze, i że on chce mieć ten swój rząd nad młodymi duszami. Takiej możliwości nie ma i on się temu przeciwstawia. Z tego wyszła no, bardzo duża awantura. Dudę zaczęli strofować różni ludzie z PiSu. Duda później wydawało się, że rzeczywiście tę krytykę przyjął. Powiedział w jednym z wywiadów, że on nie ma ambicji już żadnych politycznych i że on będzie robił think tank. No wiecie Państwo, później okazuje się w wywiadzie wczoraj rano w T V N dwadzieścia cztery dla pana Piaseckiego, pan Stalerek, no czyli człowiek bardzo bliski Andrzejowi Dudzie, mówi, że oni mają ambicje polityczne i że będą tworzyli jakiś projekt polityczny. No to jest, wiecie, no czyli jakąś partię znowu, czyli to jest, to jest niezwykle interesujące, wynika z tego, dlaczego ja tak mówię i dlaczego o tym, o tym chcę Państwu e, powiedzieć i żebyście byli uprzejmi sobie to przemyśleć i zobaczyć. E, po prostu Jarosław Kaczyński już nie jest dla nikogo zagrożeniem, oni się go nie boją. Już e, zaczęli go wyraźnie e, atakować, kontestować. Gdzie Kaczyński próbuje nawet uderzyć w Karola Nawrockiego, bo Jarosław Kaczyński mówi o tym, że Karol Nawrocki jest taranem, prawda?
Że oni są partią i oni przejmą władzę, no dla nich to jest niezwykle, niezwykle taka przypisana rola najważniejsza, a on jest taranem. No, taran brzmi e, nie najlepiej, bo taran to jest takie narzędzie, jak wiecie Państwo, a tutaj ma być, ma być ten cały mózg. Jakby to nie brzmiało, no, cały czas dźwięczy mi w uszach wypowiedź pani Henryki Krzywonos o małym kurduplu z Żoliborza, prawda, który podzielił Polskę. No to tak, to, to nic dodać, nic ująć. I teraz dołącza się do tego pan Wipler. Wipler, który pełnił rolę w Konfederacji, no taką jak Bielan u Gowina. Wiecie Państwo, no Bielan no, praktycznie pomógł Jarosławowi Kaczyńskiemu rozbić porozumienie Gowina. Część ludzi poprzychodziło do republikanów, później przechodziło do PiSu. I tutaj Wipler chociażby jako człowiek Jarosława Kaczyńskiego miał zadanie oddzielić Korwina Mikke, no, który niewątpliwie z Jarosławem Kaczyńskim nigdy nie pójdzie. No i Grzegorza Brauna, bo jednak Grzegorz Braun z Jarosławem Kaczyńskim też nie będzie mógł e, funkcjonować Jarosław Kaczyński. Grzegorz Braun wielokrotnie Jarosława Kaczyńskiego wobec niego miał różnego rodzaju komentarze. Pomijam już to, że no, jakakolwiek działalność z Grzegorzem Braunem to jest już przekreślenie u administracji amerykańskiej, czy jeżeli chodzi o Izrael. Chociaż teraz, teraz jest mnóstwo tych głosów antysemickich i to nawet by nie było takie strasznie. Jarosław Kaczyński też miał tego typu e, poglądy, zachowania, działania. Później mu to się zmieniało, to nie przeszkodziło mu e, z Izraela wziąć Pegasusa. Tak, żeby to, to było, to było jasne. Ale Wipler był taką osobą, tak jak chociażby w Komisji do Spraw Służb Specjalnych przed wizytą Jarosława Kaczyńskiego oczywiście też już był gotowy i, i Jarosław Kaczyński nie otrzymał od pana Wiplera jakichś trudnych pytań. Pan Wipler jako i chyba jedyna osoba z tej komisji tkwi w niej, mając e, Nie mając dopuszczenia do informacji niejawnych, bo pan Wipler ma sprawę w sądzie, Janek często o niej mówi, to dotyczy nieprawidłowości w tym, w jaki sposób posługiwał się kartami kredytowymi w, w spółce. Tak, i to tam ta sprawa no jakoś nie może, nie może znaleźć swojego epilogu. I pan Wipler, będąc niewątpliwie tutaj mm, mocno zaszokowany przez Jarosława Kaczyńskiego, na pewno przez, przez Ziobrę, no zawsze robił tak, jak Kaczyński chciał. No i teraz nagle okazuje się, że, że pan Wipler jednak wybiera e, Mentzena. Te słowa. Ja nie oceniam tego, że Kaczyński zgodził się, żeby był taki wentyl bezpieczeństwa, który go w jakiś sposób obraża i, i, i złości, po to, żeby to był bardziej go zakonspirować. <laughs> Ja byłem w, w Konfederacji. Słuchajcie, co on mówił. I pan Kamil Jaworski, fakt. Były polityk PiS, obecnie poseł Konfederacji Przemysław Wipler, odniósł się w rozmowie z Interią do ostatnich wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego na temat Konfederacji. Prezes PiS nie pogodził się z tym, że Sławomir Mentzen nie chciał zadeklarować, że nigdy nie będzie współpracował z udziałem sił politycznych Donalda Tuska. Był to element tak zwanej deklaracji polskiej, której Mentzen nie podpisał. Kaczyński sugerował ostatnio, że Konfederacja jest gotowa do koalicji z P O. Boli go to, że młodzi wyborcy prawicy wybierają Konfederację. I widzi coraz bardziej, że mają zdolność przekonywania do swoich racji również rodziców i dziadków, komentował Wipler. Kaczyński mówił ostatnio na spotkaniu z mieszkańcami Białegostoku, że potrzebny jest w Polsce dobry rząd, to znaczy taki, który będzie miał mocne poparcie. A takim poparciem, uwierzcie mi Państwo, bo być może tutaj jest także nie jeden zwolennik Konfederacji, może powstać tylko wtedy, jeśli będzie rząd Prawa i Sprawiedliwości. Przemawiał. Jeśli owa Konfederacja jest gotowa do koalicji z Platformą Obywatelską, to oznacza, że wszystkie jej deklaracje o patriotyzmie i tak dalej, ja już nie będę tutaj brzydkich określeń używał, co z nim można zrobić, mówił prezes PiS. I Wipler zaczął mówić tak. To świadoma strategia Jarosława Kaczyńskiego, który obecnie ze swojego największego wroga uważa Konfederację. Próba namawiania nas do podpisywania tych deklaracji, które są kompletnie sprzeczne w wielu punktach z praktyką rządzenia jego formacji i jego premierów, pokazuje, że po wyborach prezydenckich zrozumiał, że prawie połowa Polaków, którzy w drugiej turze poparli Karola Nawrockiego, to nie są wyborcy PiSu, a największą grupę tych wyborców stanowi Konfederacja, powiedział Wipler.
Boli go to, że młodzi wyborcy prawicy wybierają Konfederację i widzi bardziej, że, coraz bardziej, że mają zdolność do przekonywania do swoich racji rodziców, dziadków. Niech się martwi elektorat Prawa i Sprawiedliwości, bo on się kurczy na naszą korzyść, dodał. No wiecie Państwo, no taka wypowiedź, no to Jarosław Kaczyński naprawdę się obrazi, bo wiecie Państwo, Jarosław Kaczyński teraz y, powód do zmartwienia, bo sądził, że rzeczywiście rząd premiera Tuska polegnie na budżecie, polegnie na tym, że Karol Nawrocki, nie wiadomo czy jest prezydentem, czy nie, czy został wybrany, jest prezydentem, ale nie wiadomo z, z jaką ilością głosów. My spróbujemy to policzyć. I, i szanowni Państwo, deklaracja pani von der Leyen, która przy, przyleciała do Polski, była na granicy z, z Białorusią i tam zadeklarowała, że osiemset miliardów euro zostanie zainwestowane w obronność Unii Europejskiej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Polska ma być największym beneficjentem programu SAFE. Czyli pamiętajcie Państwo, czyli to, co obciąża bardzo rząd Donalda Tuska, co obciąża nasz budżet, czyli te dwieście miliardów przeznaczonych na obronność, tutaj będzie znaczne odciążenie, czyli ta gra Kaczyńskiego i Nawrockiego na to, żeby rozwalić budżet, rozwalić rząd Tuska, no jest z tego powodu olbrzymi problem. Dlatego wychodzi Kaczyński i Kaczyński znowu wraca do reparacji z Niemcami, to znaczy, żeby e, denerwować, denerwować Niemców i jemu się wydaje, że oni w takim wypadku będą przeciwni tej olbrzymiej kwocie na obronność przeznaczonej. No takie jego, jego te mrzonki. To nic nie zmieni. Rzeczywiście te olbrzymie pieniądze są. Te pieniądze będą sukcesywnie przekazywane między innymi dla Polski, największa część dla Polski na obronność. To odciąży nas z tych dwustu miliardów, które niewątpliwie będziemy musieli wydać. Ale coraz więcej ludzi, którzy Kaczyńskiego się bali, przestali się go bać, tak jak pan Wipler. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie naszego kanału. Zachęcam Państwa do kupna naszej książki Jak PiS sfałszował wybory.
Nasza książka będzie już w przedsprzedaży. Ukaże się piętnastego października. Naprawdę zobaczycie, że wywoła u nich sporo emocji i nerwów. Pytania już są wysyłane. Do widzenia Państwu.